Cześć, Dariusz z tej strony. Dzisiaj opowiem Wam w kilku prostych krokach, jak połączyć Baselinkera z Allegro. Przechodzimy do integracji. Dodaj integrację. Wybieramy Allegro. Podłącz konto Allegro. Upewniamy się, że podłączamy odpowiednie konto. Kontynuuj. Tutaj pojawia nam się uprawnienia aplikacji, które Baselinker wymaga, czyli dane, które będziemy przekazywać do Baselinkera. Klikamy tak, powiąż konto i przechodzimy do ustawień tej integracji. Tutaj w tej zakładce możemy przetestować połączenie Baselinkera z Allegro. Połączenie z kontem jest prawidłowe. W kolejnej zakładce zamówienia możemy ustawić pobieranie zamówień i wybrać status, do jakiego zamówienie ma się pobierać. Możemy też nazwy produktów pobierać z magazynu lub z Allegro. W tej zakładce też się znajduje numer przekazywania, numer nadania, czyli możemy przekazywać numer nadania przesyłki bezpośrednio do Allegro zaraz po utworzeniu przesyłki lub w wybranym statusie. Faktura przekazywanie, czyli wysyłanie faktury do Allegro dla klienta. Też albo przekazywać możemy od razu po otworzeniu lub wybrać status, przy którym jak się znajdzie tam zamówienie, wtedy zostanie wysłana automatycznie faktura dla klienta. Klient będzie mógł później pobrać taką fakturę z Allegro. Kolejną zakładką jest ustawienia aukcji, gdzie możemy wybrać szablon aukcji, na który będziemy wystawiać na Allegro poprzez Baselinkera. Cennik wysyłek ustawiamy na Allegro. Kategorię Allegro wybieramy w Baselinkerze i cennik hurtowy wybieramy również w Allegro. Dodatkowo możemy wybrać mnożnik ceny z magazynu, pomnożyć cenę lub dodać do ceny, która automatycznie będzie nam dodawać w nowych aukcjach do ceny odpowiednią kwotę lub mnożyć cenę z magazynu. Kolejna sekcja dotyczy katalogu Baselinkera, czyli magazynu. Tutaj możemy wybrać, z którego magazynu mają nam się pobierać ceny magazynowe, grupę cenową lub magazyn źródłowy. W kolejnym sekcji znajdziemy ustawienia globalne do wystawienia Allegro na danym koncie. Możemy wybrać jednostkę, czas trwania, datę rozpoczęcia aukcji, wysyłkę, kiedy będziemy wysyłać, faktury VAT lub bez faktury VAT, fakturę VAT marżę, Możemy dołączyć również zdjęcia z produktyzacji i zaznaczyć dodatkowe opcje, czyli wyróżnienie, pakiet promowania, oferty promowania na stronie kategorii. Nie zalecam włączania tych opcji, ponieważ będzie każdorazowo naliczana opłata za wyróżnienie, pakiet promowania lub ofert promowania na stronie kategorii. To już proponuję robić indywidualnie na aukcji, która jest wysoko i będzie się sprzedawać. Poniżej <clears throat> możemy wybrać kraj, miasto, kod pocztowy i dodać informacje o przesyłce i płatnościach. Poniżej są warunki reklamacji, informacje o gwarancji, warunki zwrotów, usługi dodatkowe, które ustawiamy w Allegro i są pobierane z Allegro. Kolejną zakładką są statusy zamówień, które warto powiązać z Allegro, ponieważ klient dostanie informację na Allegro, że przesyłka lub zamówienie jest w realizacji, do wysłania, gotowe do odbioru, wysłane, odebrane, anulowane lub wstrzymane. Każdy status możemy przypisać do konkretnego statusu na Allegro, czyli zmiana statusu na naszym zamówieniu w Baselinkerze równa się zmiana zamówienia statusu w Allegro. Kolejną zakładką są ceny. Ustawienia wtyczki automatycznej aktualizacji cen, synchronizacja co 24 godziny. Tutaj polecam nie włączać mniejszej ceny, bo w przypadku, gdy wasz hurtownik lub dostawca zmieni cenę na niższą z powodu błędu lub innego czynnika, wtedy automatycznie zmieni wam się cena na aukcji i klienci mogą kupić bardzo dużo produktów w zaniżonej cenie, w której wy nie kupicie od hurtownika. Większą cenę można ustawić. I jeszcze mamy zaokrąglanie. Możemy zaokrąglić do pełnej kwoty lub zaokrąglić do 99 lub zaokrąglić z dokładnością do 10 setnych. W tej wtyczce należy pamiętać, że jest maksymalnie 1000 zmian ceny przy każdej synchronizacji, czyli jeśli macie 1000 aukcji, wszystkie aukcje zostaną zmienione. Jeśli macie więcej niż 1000 aukcji, to kolejne aukcje będą zmieniane kolejnego dnia. Kolejna zakładka są to stany magazynowe, czyli wtyczka, która aktualizuje stany magazynowe na Waszej aukcji. Możecie zrobić sobie co 8 godzin bezpłatnie lub co godzinę za 10 zł lub synchronizację co 5 minut od 200 zł.
Tutaj należy pamiętać o dziennym limicie kończących ofert. Ma to za zadanie ustrzec Was przed błędem Waszego dostawcy, który na przykład z powodu błędu może jak gdyby ustawić sobie zerowe stany magazynowe i wtedy wszystkie Wasze aukcje pozamykają się. Przez co przez na przykład weekend możecie nie sprzedać żadnego przedmiotu. Najlepiej tu wpisać 10-20 aukcji, wtedy jak gdyby nie zostanie zamknięte 20 aukcji, a nie 1000 powiedzmy. Oczywiście liczba, którą tu wpiszecie, zależy od tego, ile macie aukcji i jakie macie branże poszczególne. Kolejną zakładką jest konkurencja, czyli możemy automatycznie przez Baselinkera po wpisaniu loginów sprzedawców sprawdzać, jaką cenę ma konkurencja danego produktu. Te dane wyszukują się po nazwie, EAN-ie lub EAN lub nazwa. Polecam z tego korzystać raz na tydzień tak naprawdę, ponieważ codzienna synchronizacja i obniżanie ceny, podwyższanie może jak gdyby kosztować dużo pracy. Przed walką cenową z konkurencją proponuję skonsultowanie się aukcji waszych, zrobienie audytu tak naprawdę w vSprincie i sprawdzenie, co można poprawić w aukcji. Tytułu, miniaturki lub treści aukcji. To może bardziej Wam pomóc w sprzedaży niż obniżanie codzienne ceny o 10 groszy, o grosz, żeby być taniej niż konkurencja, bo w końcu spotkacie się tak naprawdę z tym, że zaczniecie do tego dokładać, a konkurencja dalej obniży cenę i Wy też będziecie musieli obniżyć tak dla nich, dla klienta, żeby być bardziej atrakcyjną ofertą. Pod filmem dostępny będzie link na darmowy 30-dniowy okres próbny Baselinkera. Dodatkowo na pytania dotyczące Baselinkera z największą liczbą łapek w górę z komentarzem odpowiem w kolejnym filmie razem z przykładem wykonania. Dziękuję i cześć.